Jestem w sklepie, supermarkecie sieci Piotr i Paweł przy ulicy Druskiennickiej 12A w Poznaniu. Sklep realizuje program 5 Gwarancji. Program 5 Gwarancji zapewnia nam zawsze dostępne produkty, zawsze świeże produkty, sprawną obsługę przy kasach, kolejka nie może być dłuższa niż 4 osoby, gwarancję cen niższych niż w innych sklepach i zgodność ceny na półce z tą na paragonie. Brak którejkolwiek z gwarancji skutkuje udzieleniem 15% rabatu przy kolejnych zakupach.
Jak znajdę towar, którego nie ma na półce, jest cena, to dostanę 15%.
15% rabatu to bardzo cieszy.
Jest rabat po prostu i to dość spory.
Lubię po prostu Piotra i Pawła. Ja myślę, że w ogóle Piotr i Paweł zachęca do przychodzenia, bo to jest bardzo fajny sklep.
Dobry na przyciąganie klientów i na, myślę, na oszczędność.
Dobry i trzeba z tego korzystać.
Dzisiaj, 27 czerwca, nastąpiło otwarcie już 90. supermarketu sieci Piotr i Paweł w galerii handlowej przy ulicy Malwowej 162 w Poznaniu. Kolejny sklep, w którym realizowany jest program 5 Gwarancji.
Klienci są wyjątkowo dobrze traktowani.
Jest duży wybór i od koloru do wyboru.
Duży wybór, bardzo duży wybór różnych artykułów.
Ma zawsze świeże produkty, bardzo różnorodne są to produkty, zdrowa żywność jest również, no i ceny do zaaprobowania.
Świeżość, tak.
Ze względu na jakość myślę jednak, bo te produkty są nieporównywalnie lepsze.
Bo jest blisko.
Jest wygodnie, przyjaźnie, niedrogo.
Można znaleźć tutaj większą gamę, jest większy wybór i jakościowo też każdy znajdzie coś dla siebie.
No. Myślę, że to jest ciekawy sklep w porównaniu z innymi dyskontami chociażby.
To dlatego, że blisko mieszkamy.
To jest duży wybór, kobiety ciężarne wchodzą bez kolejek, to jest bardzo fajne, mogą kupywać. No i nie wiem, lubię ten sklep, bo właśnie jak czegoś nie znajdę gdzie indziej, to tutaj na pewno to znajdę.
Dzisiaj dlatego, że z ciekawości na taki rekonesans i jestem bardzo mile zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że to aż taki duży teren, nie? Także jestem dopiero na początku tutaj zwiedzania i już widzę, że już mam pół koszyka załadowanego.
Duży wybór, różnorodność artykułów. W odróżnieniu od dyskontów, gdzie jest tylko po parę sztuk.
Bo jest najbliżej.
Wejdzie się do Piotra i Pawła i w zasadzie można kupić wszystko, na co ma się ochotę.
Dobre ceny i dobra jakość.
Jest miła obsługa i W ten sposób zawsze zakupy są udane.
Będę tu przyjeżdżał zawsze i do wszystkich Piotrów i Pawłów w całym Poznaniu przyjeżdżałem. Nawet, wie pani, jak byłem w innym mieście, też kupowałem. To jest najlepszy sklep, jeszcze raz powtarzam, i najlepszy towar.
Także się bardzo cieszymy, bo bardzo długo czekaliśmy na ten sklep.
Tu jest najlepiej, najczyściej, najwyższa jakość i najlepsza obsługa.